Znajdujemy się na terenie opuszczonego magazynu maszyn OFAMA. Później tam wejdziemy. Faktycznie wszystko widać. Dobra, wchodzimy. Dobra. Wchodzimy. Dziwnie mi się wokół. Tu nic nie ma. Musimy iść tam na górę. Dawaj, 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 dawaj. Nie ma ich. Dawaj, dawaj. Oni tutaj byli.
Tak, oni byli tu.
To na pewno nie jest remont.
Chyba że są jeszcze u góry.
Dobra, chodź, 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 chodź. Nie wiem.
Bez kitu to nie wygląda mi na remont. Serio, to pewnie są inni ludzie po prostu.
Ale taki wypadek, nie wiadomo, jakie mają intencje, pamiętasz?
One pewnie mają jakąś intencję sexualną. No oni sobie tam, wiesz, popijają, siedzą sobie.
Ja sobie stąd. Oni już wyszli chyba.
Przyszli tutaj wandalizują.
Tak?
No tutaj.
Ciszej, ciszej, ciszej. Aha, patrz. Zobaczcie, jakie to jest wszystko zniszczone, zapchane jakimiś gazetami, jakimiś innymi rzeczami. Jak mam na widok z tego okna. Tam normalnie pracują gdzieś ludzie. Trzeba uważać. Tu jest klatka schodowa. Idziemy. Dobra. Nie możemy tak samo jak z bursą. Musimy tutaj być czujni.
Jeśli pamiętajcie, bezpieczeństwo przede wszystkim. Dużo tych toalet tutaj jest. What the hell? Jezu! O mój Boże! Ale chłopie się zesrałem. Co jest? Także tak tutaj wygląda to. No, nie jest w najlepszym stanie, ale zawsze tu jest, słuchajcie, fajny widok, kurczę. Jak możecie zobaczyć, widać tutaj fajnie wszystko. Tory. Zresztą widok jak stąd wygląda. Także jest naprawdę nieźle. Dobra, więc idziemy do kolejnego pomieszczenia. Tu uważaj, tu uważaj. Bo tutaj widać tą stację, widzicie? Okej. Tu mamy kolejne duże pomieszczenia. Musiała być jakaś skrzynka. Mamy, jak widzicie, okno. No, to jest zdewastowane już. Aha, i to jest po prostu drugie wejście do tego samego pomieszczenia. Widzicie, tak to tu wygląda. Przed chwilą fajne spotkanie. Dowiedzieliśmy się, że po tych prawdopodobnie schodach, które są za tymi drzwiami, można przejść no, do innej części budynku. Więc zaraz zobaczymy, jak to wygląda. Trzeba uważać, bo tu jest pełno, tak jak wcześniej mówiłem, trzeszczącego szkła. Mieliśmy te mikrofony przetestować. No, trudno. U mnie się i tak tego nie da podłączyć to. Dobra. Dzisiaj mamy trochę więcej czasu, więc postaramy się przejść budynek parę razy i zobaczymy, jak uda nam się tutaj nagrać. Tu jest, jak widzicie, klatka schodowa i tu jest właśnie ta stacja benzynowa, dlatego tu musimy uważać. No ale schodzimy.
Ale budynkowy wszystko jest tutaj rozwalone w tym budynku.
No, niestety wandale tutaj grasują. Okej. Oho, jest faktycznie. O kurczę.
Tu byliśmy, tylko coś tam było.
Dobra. No tak, tylko, no właśnie, byliśmy w tej hali. Tylko że myśmy byli w tej hali, słuchajcie, na dole. A tutaj nam się udało normalnie wejść. No. Czy to jest w dobrym stanie, czy złym, to ocencie już sami. Ale według mnie, jak da się chodzić, jak da się coś tu eksplorować, to zawsze jest fajnie.
Takie wejście. I ta piwnica powinna być tutaj chyba. Dobra, nic w tym momencie nie ma. Więc idziemy sobie teraz na górę. Zobaczcie, jak to tam wygląda. Trzeba uważać. Stając taka rura. Patrzyłem wszystko, przeszedłem. Chyba zaraz pójdziemy do nich, powiemy, że tam nic nie ma.
Nie, nie ma nie. No,
Tu są jakieś nowocześniejsze budynki. I prawdopodobnie tu jest... O, właśnie, tam jest ta nowa Ofama. A tutaj znajdujemy się teraz w tej Ofamie starej. Poczekaj, tylko zerknę. Bo słuchajcie, to jest ciekawe dość pomieszczenie. Chyba takie jedyne pomieszczenie z jeszcze tak dużą ilością mebli. Więc to jest na pewno coś ciekawego. Tu jeszcze coś nawet zwisa. No tak to wygląda. No, na pewno taka ciekawostka. A, myślałem, że jeszcze górne piętro, a to jest na samej górze. Mamy też latarkę, więc jak do tej piwnicy wejdziemy, to będziemy całkiem dobrze zaopatrzeni. Tu jeszcze nie byliśmy właśnie. I tu bym sprawdził. Mamy tą latarkę. Zobaczmy, jak tutaj...
A, tutaj byliśmy.
Tu byliśmy, ale tam dalej nie byliśmy.
No, stamtąd przyszliśmy.
Tak? Nie, chyba. Tak? Tak tutaj wygląda. Tu jest widok na te tory. I tu są te szafki. Tak. No to już jak widzicie, niestety trochę zdewastowane, ale wciąż nie ma remontu, co jest jeszcze dobrą opcją. Ja bym jeszcze zeszedł tam na dół. Ja wiem, tylko sporo gruzu i sporo takich starych części powrzucanych. Tu byliśmy właśnie w tej hali, to wam jeszcze raz pokażę szybko. O, tak ta hala się prezentuje. Myśmy byli tam na górze. Tam jest dalej takie przejście, gdzie tam nic nie ma. A teraz postaramy się przejść do tych mniejszych budynków. Tu jest toaleta. I zobaczmy, czy tutaj coś jest, czy po prostu tu jest takie... Aha, czyli dobra, czyli tu nic nie ma. Spoko. Chciałem tylko się upewnić. Na górę znowu. Pójść do tej drugiej części właśnie budynku. Jest tu pełno, ja wiem, że się powtarzam, ale powiem to jeszcze raz, jest tu pełno porozwalonego szkła, więc trzeba po prostu uważać pod nogi. O, to jak widzicie, dobry tego przykład.
Dobra. Więc schodzimy tutaj na dół. Tu nie byliśmy wcześniej. Tu myślę, że może coś być. Zaraz zobaczymy sobie. O tak, tu ewidentnie nie byliśmy jeszcze. Są drzwi. Jest jakaś rura. I tu niestety wydaje mi się, że te drzwi nie będą otwarte. To są, słuchajcie, zamknięte jakieś drzwi. No, tutaj widać. Nie da się wejść. Nie ma tutaj już chyba nic. Czyli co, ty mówisz, że drzwi są zamknięte, to są drzwi do piwnicy.
Tak mi się wydaje.
No to mamy, kurde, problem, cholera. Tylko tak już wyszliśmy. Ale patrzymy tutaj, bo jeszcze zobaczyliśmy, że ten budynek wygląda na, kurczę, no o wiele większy. Więc chcemy obczaić, czy nie da się tu jakoś wejść z drugiej strony. Ale już widzę, tu okna są, no, kurczę, zakratowane.
Bo to chyba nie jest urbex, to
Zobaczymy, obczajmy. Co to jest? Czy to jest dalej ta ofama, czy to jest coś innego?
Nie, to już nie jest to. Zobacz, co tu
Już tutaj do końca. Trzeba tu uważać, bo tu ponownie jest jakiś dużo jakichś śmieci. I tu chyba doszliśmy... Gdzie myśmy tutaj doszli? O! I co teraz? Ryzykujemy i wchodzimy tam, bo tutaj... Zobaczyłbym.
Wydaje mi się, tutaj możemy chyba się akurat być.
To jest ta nowa ofama. To jest coś już to kamera.
Aikido?
Solid Constructions. Akido.
Chodź tam zobaczyć jeszcze.
Zobaczymy. Patrzcie to. Widzicie tutaj? Od auta. Od auta część tutaj jest od Audi. Solid Constructions. No właśnie, to już nie jest ta ofama. Czyli ta ofama jest właściwie mało. Myślałem, że ten cały budynek tutaj, całe to jest ta ofama, ale okazuje się, że to nie jest całe. O. Jest jakaś kuchnia nawet była. Zobaczymy, jak to tu wygląda. Jest jakieś wejście. Aikido? Czyli to jest wejście na górę. Chciałem, o właśnie, i to. Aha. Czyli myśmy i tak to nam nic nie dało. Bo ta ofama jest tutaj.
Uuu, no kurde, jak tam się dostać?
Musimy tam wrócić, nie?